Już trochę zdjęć. Jest tu jakaś tabliczka, która coś mówi. Ale tu.
A tu statki.
A to jest opis tego. Nie, nie będziemy tego wszystkiego czytać.
Miejsce posiedzeń ławników sądowych.
Gdzie tutaj ławnicy siedzieli? Specjalnie ten plastik jest postawiony, żeby nie siadali ludzie.
Tinder.
Ale statek fajny. Wielki, no u góry. Dorotka robić zdjęcia, to dobrze. O, zbroja. To jest tak jakby mój dwór. <laughs> To jest
Trochę może wbijać, ale.
trochę jakby mój dwór, no bo Artusa, no nie? Może zmienić login na dwór Artusa. <laughs> Dziwię się, że ludzi to ani takie rzeczy nie interesują. Nikogo nie ma na tym live'ie. Statki, proszę. Zegar nawet dobrze chodzi. Ława piwna, czyli tutaj sędziowie przychodzili. Jak już kogoś skazali na śmierć, to o, jeszcze piec.
To jest chyba piec, no nie?
To? Nie wiem.
Tak, to jest piec.
Wygląda.
Tutaj
No.
odbywały się rozprawy, nie?
Albo nie.
Albo nie rozprawy?
Bractwa dotyczył takie cele spotykania się.
Co? To jest... Aha, to jest filmik o tym. Statek.
Ja się tam głównie jakie porcelany.
Jeszcze raz dla tych, którzy dopiero włączyli, to jest Dwór Artusa. Idę dalej. Dorotka tam coś ogląda długo. Nie wolno siadać. Ale pięknie. Liczydło. Ale gościu. Czy to jest jakaś tablica informacyjna ogólnie o pomieszczeniu? Ława skrzyniowa. O, biurko. Ściana zachodnia. Zrobisz mi, Dorotka, zdjęcie z tymi felkami? Z tym.
No.
I z tamtym. Albo tak ja po środku stanę i tak w ten sposób.
Muszę podejść bliżej, bo
Ale obydwu widać?
tak, muszę chwilę. Będzie jasne bardzo.
Dobra, no.
Okej, teraz jest lepsze.
Wszedłem. Taką szafkę weźmy do domu sobie. Piecyk taki. Kominek. Z herbem. Taki herb. Super herb. Idziemy dalej? Takie szafy to ma ksiądz Sławek. <laughs> Znajomy. I on tu mieszkał?
No. To jest widziane wizualnie. Znaczy jaka są myślałam, że jest chyba mniejszy. No. To jest jakaś replika. Peluka model okrętu. Najstarszy znany model okrętu w Polsce z kolekcji. Mała śródziemnomorska galera bojowa.
I takie jakieś
Odnaleziony po II wojnie światowej w takim stanie.
monety. Zobaczymy.
O, porcelana, scena.
Fajans.
O Jezu, jakie śmieszne. To są owieczki czy świnki?
Gdzie?
Czy białe?
Świnie.
Może to na cześć tych trzech ubów?
Bo tak.
Wnętrze domu Artusa mała środkowienia.
Świnie wyroki dawały. Ignacy Klukowski.
Dokonani historyczny.
Ignacy Klukowski. Już tytułów nie będę czytał. Żeby oglądający mogli sobie, cześć Juleczka, przyjechać i sami zobaczyć. To jest największy, najstarszy model statku w Polsce zachowany. Ignacy Klukowski też? Nie, to Friedrich Krahlmeier. Idziemy dalej, ale siema,
Siema, siema.
Ogrzewane płyty żeliwne z narożnego pieca.
witam cię. Cześć Łukaszu.
Co ty w muzeum jesteś?
Tak, jestem w muzeum w domu Artusa w Gdańsku. Dobra, muszę zmienić.
O, fajnie.
No. Także no pokazuję coś.
A co to za obraz?
Tam Friedrich Krahl był, wiesz?
Historia dwór
A to jaki to.
No.
Jest jednym z najważniejszych i najstarszych
O, ten model fajny był. I co to najstarszy model zachowany?
No to model. Tak, najstarszy w Polsce, tak, w Polsce.
Polski?
No wiesz, za dużo nie zdradzam, niech każdy...
Aha. Jakie to miasto jest w ogóle?
Gdańsk. Dom Artusa. No to jedno z muzeów, wiesz, z cyklu muzeów, które oferuje Gdańsk, nie?
O. Aha.
I tutaj jest dużo strasznie do czytania, już ja tam nie będę.
No, no, no.
Tu się odbywały w tej kamienicy jakieś sądy, rozprawy, zgromadzenia bractwa.
No, no.
O, takie tam.
No Gdańsk zajebisty.
No.
Dużo jest do zwiedzania w Gdańsku, kurde.
Wczoraj byliśmy...
Naprawdę jest. Ja byłem w rok temu,
To już koniec?
to końca nie widać bez kitu.
No, tak, wczoraj byliśmy w Muzeum Bursztynu, no to też porobiłem live'y. Na YouTube'a swojego wrzuciłem 3 filmy.
No, no.
Także można sobie jeszcze pooglądać, tak?
Aha. No, no.
No i oczywiście z bloka dostałem, bo tam obraz był kobieta z wystawionymi piersiami.
Kurde, to masz strasznie słaby. Strasznie, strasznie za słaby mam zasięg, wiesz.
Na górę. Słucham? Jeszcze raz? A jeszcze na górę wchodzimy teraz.
No fajnie. Mówię, strasznie słaby mam zasięg.
A, no wchodź pierwszy. No trudno, widzisz, no, tak to jest z tym zasięgiem, niestety. Mi za to bateria niedługo siądzie, bo
No nie, no.
<laughs>
No tak, XXI wiek.
te live'y pochłaniają bardzo dużo tej baterii. Słuchaj, mam nadzieję, że się nie obrazisz, ale od razu ci powiem, że ja nagrywam też, a ekran nagrywam, więc ja też ten filmik wrzucę na YouTube'a później, także będziesz występował.
Baterii.
Czy się zgadzasz na to?
Tam to tam wiesz, bez różnicy.
No, tam nic zbereźnego nie powiedzieliśmy.
Co to tam wiesz.
Same fajne, miłe rzeczy. Idziemy teraz, wiesz co?
No nie, no tam <laughs> kulturalnie, kulturalnie.
No. Na drugie, ja już teraz nie będę mówił, wiesz? Bo tu nie wolno mówić. Cii.
Dobra, to ja też zamilknę.
Cholera jasna. No nie mogę wyłączyć.
Krawat mi się
O, żuraw. Żuraw w Gdańsku. Alarm.
Przekroczyłeś linię.
A, Holender. <laughs> Przekroczyłem linię i się alarm włączył.
Przepiękne są.
To są lokalne impresje, lokalne impresje.
Super. No to jakaś nowoczesna chyba. Otwórz i obejrzyj. <gasps> Ale fajne. Ale ktoś miał fajny pomysł.
W szufladzie schować.
No.
Cztery pory roku.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Wasz.
Tutaj, o, tu musimy z tej strony. Artur Bendrat. O, imiennik. Super.
Widok na ulicę Piwną.
Jeszcze są następne szuflady. No to też w tą stronę, to już do góry nogami.
Też na ulicę Piwną.
Paul, jakiś Paul Chrysler.
Kreisel.
Może Chrysler. <laughs> I ty też Paul Chrysler. Chrysler. Fajny pomysł, bo te obrazy są schowane w szufladach nowoczesnych. Tu następne. Tu, żeby wilgoć się nie wkradała. Erich
Otis.
Scholtis, tak.
Akwarelia Wiślana.
Tutaj widok na bramę. No też jakiś niemiecki autor.
Cmentarną.
Bielefeld, Witold, nie Bruno. Zaułek przy kościele świętego Jana.
To też ten.
To możemy też sobie tak zrobimy w domu, w szufladach.
Nie ma szuflad w tym.
<laughs> Dobra. O, i przechodzimy teraz dalej. Mieszczańskie aspiracje. Przeczytaj ładnie to, Dorotka.
Mieszczański salon nie mógł obyć się bez obrazów. Świadczyły one o guście i statusie właściciela, a także mogły być sprawdzianem, czy podążał on za zmieniającą się artystyczną modą. W Gdańsku dochodził do tego aspekt przywiązania do małej ojczyzny. Lokalni mieszczanie dawali mu wyraz, ozdabiając ściany swoich mieszkań widokami rodzimego miasta. Chętnie wybierali przedstawienia najbardziej znanych krajobrazów, ale też i zaułków znanych tylko wtajemniczonym.
O, tutaj jest zagadka. Czy rozpoznaliście te, które dla was wybraliśmy?
Nie przekroczę linii.
Nie wolno przekroczyć tej linii, bo się alarm włączy. Już raz włączyłem alarm. <laughs>
Była taka milicja Gdańsku.
Także jak ktoś będzie w Gdańsku, to do dworu Artusa naprawdę warto przyjść. No oczywiście do Muzeum Bursztynu to podstawa też. A tutaj są autorzy nieznani, ale lokalizacje znane. Bramy jakieś. O. I ostatnie pejzaże pamięci. Widok na Kaplicę Królewską i Kościół Mariacki w Gdańsku. I tu trzy obrazy. Totalna ekspresja, impresja, nowoczesna sztuka, czyli obraz bez obrazu.
Mhm.
Dobra. Ale to jest gorąco, ja się spociłem.
Mhm. Okularka.
Dziękujemy. Do widzenia.
Do widzenia.
Słucham? Ale co?
Nie, bo chciałam otworzyć nie do tej kieszonki.
No, bo <laughs> Łukasz, mówię ci. Łukasz, no. Łukasz się śmieje, że powiedziałem obraz bez obrazu, no bo nie, wyjęli chyba obrazy z ramy, czy tam ramy tak sobie powiesili, albo czekają na nowe, ja tak zażartowałem.
Albo na nowe czekają.
No.
No i co teraz?
Ale ja mogę tworzyć takie obrazy bez obrazów i zarabiać miliony, a przyda mi się później. Niestety muszę chodzić.
Chyba do wyjścia.
To już jest koniec, no, ale naprawdę bardzo dużo to było. Super dzieł sztuki. Bardzo. Jeszcze raz tu, ale tu już byliśmy. A, musimy tędy wyjść, tak? Także, moi drodzy, a dobra, wyjdziemy tu już tak.
Zrobiłam zdjęcie historii.
Dobrze. A mi zrobiłaś ze dwa zdjęcia?
No, zrobiłam ci jedno.
Ja nie wiem, czy tędy się na pewno wychodzi.
No, chyba raczej tak, zobacz.
No to.
Wyjście.
Dobra. Do widzenia.
Nie? Uwaga.
Jezu, dobra. Dobra, jeszcze z zewnątrz, moi drodzy, zobaczcie. Zobaczcie i przyjeżdżajcie, zaraz będziemy mogli gadać sobie. Byliśmy w Muzeum Artusa. No, resztę to sobie tam trzeba doczytać indywidualnie, czy w internecie, czy po prostu przyjechać do Gdańska. I to jest nagrywanie dla YouTube'a, wyłączę to.